Powiem wam tak, kiedy to jest temat, który mnie nurtował od gdzieś tak przełomu lat 80., 90., jak już zostałem adwentystą. I kiedy, tytuł tego jest Kiedy wreszcie? Chodzi o przyjście Pana. I powiem wam, ten temat rozpracowałem już to dawno, taki położyłem na półkę, no ale potem jak zobaczyłem, że jakieś 4 lata temu Walter Veith też porusza ten temat i troszkę inne wnioski wyciągnął niż ja, to zacząłem to rewidować i teraz mi się dokładnie ułożyło wszystko i dlatego chcę wam to przedstawić, to co wiem. I takie jest pytanie, czy w czasach pierwszego przyjścia Jezusa Żydzi szczególnie powinni mieć mniej więcej pojęcie, kiedy to nastąpi? Jak myślicie? A na jakiej podstawie? Daniela głównie. Tak, głównie Daniela. No ale <laughs> mieli? Ilu ludzi go witało? Albo jakie grupy go witały? Prostacy, nazwijmy to, czyli pastuszkowie, ale oni... Duch proroctwa podaje, że oni studiowali <laughs> Biblię i byli przygotowani na to, że on przyjdzie. I poganie, gdzieś tam magowie jacyś babilońscy czy jacyś też, oni też czytali, bo mieli tam pisma żydowskie, bo byli Żydzi u nich w niewoli. No i potem wiedzieli o tej gwieździe, no i przyszli. Która nie była gwiazdą, tylko była anielskim chórem, no bo to się tak podaje duch proroctwa. I moi kochani, więc, czyli że no można by powiedzieć, że ktoś mówił, nie wolno wyznaczać terminu, prawda? Wtedy też, nie? No i teraz też nie że tak się przyjęło, że nie wolno wyznaczać terminu, to nie o to chodzi. Kiedy jako katolik jeszcze śpiewałem kolendę Wśród nocnej ciszy. Wyście też pewnie śpiewali, jak byliście katolikami. I tam jedna zwrotka jest: ach witaj Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. I się zastanawiam, skąd te 4000? No pewnie będzie Biblii, albo gdzieś. No i zacząłem szukać. No i ciężko było coś znaleźć. Ale jak się okazało, byli ludzie, co już dawniej, jeszcze w średniowieczu szukali. No i między innymi taki biskup anglikański, on jest ta rozkładówka taka, historyczna mapa, chronologiczna mapa historii świata. I on też podaje, że wtedy jak daty się, wszystko się zgadza, te 4000 do urodzenia, no, do Jezusa, czy do urodzenia, to zostawmy to na razie. Więc mu się też zgadzał. I inni ludzie też to badali, jeszcze inni. I wiedzieli o tych 4000 lat. No i teraz Żeby już nie było żadnych wątpliwości, to otwórzmy sobie Ewangelię Mateusza. Aha, jeszcze przepraszam bardzo. Pomodlę, bo mogę się pogubić. I to najlepiej jakby kaznodzieja wszedł, tak to któryś z kaznodziei mówi, do szpary w podłodze, a żeby przemawiał Duch Święty. Kochany Ojcze w niebie, modlę się do Ciebie słowami proroka Jeremiasza i proszę o to, by miało na dzisiaj zastosowanie na tym kazaniu, a także w życiu każdego z nas. Dlatego tak mówi Pan. Jest to tekst z 15 rozdziału, wiersz 19. Dlatego tak mówi Pan, jeśli nawrócisz się, wtedy pozwolę ci wrócić przede mnie, a jeśli oddzielisz rzecz szlachetną od podłości, będziesz jak moje usta. Amen. I nie będę dalej czytał, bo to można by czytać dalej. Ale chodzi o to, że przewodniczący nad każdym takim zgromadzeniu jak tutaj powinien być Bóg, czyli Duch Święty. Mateusz 24, otwórzmy sobie, możecie śledzić, nawet jak ktoś szybciej otworzy, może przeczytać. Mateusz 24 to jest taki znany rozdział, prawda, Mateusza. Ja już go czytam w takim razie, bo znalazłem. 24, 1-5. Kiedy Jezus wyszedł ze świątyni i odchodził, podeszli do Niego Jego uczniowie, aby pokazać Mu zabudowania świątyni, a On powiedział im, czy widzicie to wszystko? Naprawdę mówię wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie został zburzony. A gdy siedział na Górze Oliwnej, podeszli do Jego uczniowie na osobności, mówiąc: powiedz nam, kiedy to się stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i dokonania świata. A Jezus odpowiedział wtedy, uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Popatrzcie, to jakby zejście z tematu. Oni mówią, kiedy to będzie, Panie, a ten, uważajcie, żeby was ktoś nie zwiódł. I to było wszystko, co na ten temat, bo wielu przyjdzie w moim imieniu, mówiąc, ja jestem Chrystusem, i wielu zwiodą. W związku z powyższym nie powiedział wprost, kiedy to nastąpi. Dzieje 1, 6-8. Znowu sobie otwórzmy Dzieje 1, 6-8 i czytam z dzisiejszej Biblii Gdańskiej. Ci więc, którzy się zeszli, pytali go: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Lecz on powiedział im: nie waszą rzeczą jest znać czasy i pory, które Ojciec swojej mocy ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który przyjdzie na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. I jaka odpowiedź była? Do roboty, a nie pytajcie co kiedy, tylko zasuwać i koniec. Jest w tym momencie, i dokładnie, my mamy wszystkich ludzi, jacy są na tej ziemi, ostrzec przed tym, co nas wszystkich, co czeka świat. Jakie są trzy główne cechy prawdziwego Kościoła Bożego? Według was, według Apokalipsy, nie według was. Apokalipsa 14, 12, 19.
Wiara Jezusa i duch proroctwa.
Pierwsze co? Przykazania, czyli przestrzeganie przykazań Bożych. I drugie, wiara Jezusa, zgadza się, a trzecie, no to jest świadectwo Jezusa. Świadectwo Jezusa jest duch proroctwa. Świadectwo to jest tak jak certyfikat. Jezus mówi, to jest mój Kościół i dlatego daję mu ducha proroctwa. Jak Kościół nie ma ducha proroctwa, to nie jest moim Kościołem. Dosłownie tak to można było powiedzieć. Więc prawdziwy Kościół Boży ma ducha proroctwa. I nawiasem mówiąc, bardzo polecam wszystkim taką płytę audio, dorwałem gdzieś tam, wideo też. To jest film australijski, fabularyzowany, pod tytułem Powiedz to światu. W kościele rozprowadzany był, gdzieś tam w Szpargałach byłem w zborze, nie mieli co z tym zrobić, to wziąłem. Fantastyczny film. Głównie o życiu Ellen White, ale nie tylko, ale pokazują to jej tragedię osobiste, to wszystko, całe życie, jak to się Bardzo ładnie, tak krótko, no jedynie 2,5 godziny trwa, tylko to taki fragment. No więc tak, i teraz <laughs> wiemy już, jakie są cechy. Przeczytajmy sobie z życia Jezusa w tłumaczeniu Iwony Fijałkowskiej, strona 526. 526, już czytam. <clears throat> Bardzo ciekawe słowa. Tu mamy te 4000 lat. Zastanawiam się, czy Ellen White też to gdzieś wyczytała, czy jej po prostu Bóg objawił, ale jak napisała w duchu proroctwa, to jest to na pewno tekst natchniony, w związku z powyższym jest to pewne. I tu było napisane tak. Wielkie życie Jezusa, 526, już czytamy. <clears throat> Szatan doprowadził ludzi do grzechu i plan odkupienia został wprowadzony w życie. Przez 4000 lat Chrystus działał dla podźwignięcia ludzkości, a szatan dla jej upadku i poniżenia. A niebiańskie uniwersum przyglądało się temu. I to został jednak pokonany, tam dalej jest. Ale o czym jest mowa? O tych 4000 lat, do czasu jak przyszedł Chrystus na ziemię, w tym czasie, kiedy on jest na ziemi, tak mówi tutaj Ellen White, minęło 4000 lat. W którym momencie na razie nie wiemy. <clears throat> Dalej. 528, coś tutaj też piszę, ale tu jest mowa o tych 4000 lat. Szatan widział, że jego maska została zdarta, jego sposób rządzenia został wystawiony na pokaz przed nieupadłymi aniołami i niebiańskim uniwersum. Objawił się jako morderca. Przelewając krew Syna Bożego, pozbawił się sympatii niebiańskich istot. Od tej pory jego dzieło zostało ograniczone. Wyraźnie jest mowa o tym, że jego panowanie w jakiś sposób zostało mocno zaburzone. W tym czasie, kiedy przyszedł Jezus, prawda? Kiedy Jezus został zamordowany.
I ostatnia nić sympatii między szatanem a niebiańskim światem została zerwana. No i został wyrzucony z nieba wtedy. Jak wiemy, Jezus mówi, widziałem, jak szatan, jak błyskawica spadł na ziemię. Już więcej tam nie miał wyjścia. A jednak szatan nie został wtedy zniszczony. Nawet wówczas aniołowie nie rozumieli wszystkiego, co obejmował ten wielki konflikt. Zasady, które wchodziły w grę, miały zostać objawione jeszcze pełniej. Egzystencja szatana musiała trwać również ze względu na człowieka. Podobnie jak aniołowie, również i człowiek musiał zobaczyć kontrast między księciem światła i księciem ciemności. To on musiał wybrać, komu będzie służył. To jest ten czas teraz. Każdy wybiera, mówiłem tu o pieczęciach dwóch. Pierwsza pieczęć to kiedy wybieram Jezusa, jestem zapieczętowany pieczęcią zbawienia, a potem jak już wytrwam do końca, to jestem zapieczętowany pieczęcią ochrony, żeby przejść przez te ostatnie burzliwe wydarzenia na tym świecie. Jak pamiętacie, tak mówiłem to. A teraz, no, jak to jest z tą Golgotą i z tym zniszczeniem szatana? Richard Davidson, mój przyjaciel z Uniwersytetu Andrewsa, już jest emerytowany, on jest od Starego Testamentu, takim specjalistą. On opowiadał, jak miał pewne spotkanie w takiej okolicy farmerskiej, tak jak dawniej Kielce, nie? No to dookoła były tylko ziemie uprawne, a teraz to już się zrobiło wielkie miasto i się jedzie godzinami, żeby przejechać przez nie. No i to w takiej okolicy farmerskiej miał wykłady i pewien farmer, aha, i on jeszcze opowiedział tak obrazowo, jak to jest, wiecie, że co to znaczy, że ona ukąsi w piętę, a ten zdepcze mu głowę. No mówi, no to tak Jezus wziął ten but, znaczy nogę i nadepnął na głowę wężowi, grzechotnikowi, a grzechotnik go ukrył w piętę. No i musiał umrzeć, ale z tego unieszkodliwił. A wtedy taki farmer się zgłosił po kazaniu i powiedział: bracie, to nie jest tak, jak ty myślisz. Ja mieszkam na szlaku migracji grzechotnika. I tam, jak się budzę w czasie, kiedy one wędrują, to na werandzie mam ze 20 tych węży sobie tam leżących, a w ogrodzie to się aż roi. I muszę, żeby moje dzieci mogły wyjść z domu i żona, muszę wziąć strzelbę i odstrzelać łeb każdemu po kolei. I mówi tak, <laughs> ale wyobraź sobie, on ma taką właściwość, że jak się chociaż na pasku skóry trzyma jeszcze głowa, to jak mu podłoży coś pod pysk, to cię ugryzie. No i mówi, i on powiedział tak, na Golgocie Jezus odstrzelił wężowi łeb.
No a ten ostrzelony łbem chodzi jak lew ryczący, patrząc kogo by tu pochłonąć. Tak pisze Piotr, to już jest po ostrzeleniu głowy. Czyli w związku z powyższym musimy uważać, bo on nie pójdzie już nigdzie, no bo jest mały odstrzelony, ale nie wchodzi na jego teren. To nie to, że on do nas nie dojdzie. Jak będziemy się trzymać Jezusa, to nie ma szans żadnych. Natomiast jeżeli się od tego oderwiemy, a mu wejdziemy, no jak ja wchodziłem do tego pubu czy tam gdzieś, to zawsze miałem takie obawy, czy ja nie wchodzę czasem w teren działalności szatana, ale się okazało, że ci ludzie mają dość poukładane, tylko tak sobie wzięli sposób na życie na razie, <laughs> no i prowadzą ten lokal, nie? Więc musimy bardzo uważać, żeby nie wchodzić na ten. No gdzie to ja nie będę mówił, no są różne dyskoteki, nie dyskoteki, różne miejsca, gdzie szatan ma swoje królestwo i lepiej mu nie wchodzić, bo mimo odstrzelonego łba nas ugryzie. A teraz zobaczmy sobie wielki bój. Bo tak jeszcze a propos, ten Kościół, jak już mówiłem, ma tego ducha proroctwa i w związku z powyższym to nie jest takie coś mało ważne, że tam możemy sobie czytać, albo możemy to, jak odrzucamy, to odrzucamy Kościół, a jak odrzucamy Kościół, to szukajmy takiego, który ma ducha proroctwa. Bo tu jest napisane, że Kościół ostatków będzie miał świadectwo Jezusa, czyli ducha proroctwa. I teraz Wielki Bój, strona 393, też tu tłumaczenie Iwony Fijałkowskiej, to ten. Nawet się zastanawiano, pamiętam jeszcze jak ja byłem w Radzie Diecezji, czy dopuścić ten wielki bój, czy nie, bo może tam jakieś pytanie jest trochę inaczej jak w tamtym, no ale jak zbadano, to się okazało, że tu jest dobrze, a tam jest źle. I są pewne różnice. I teraz tak, rozdział Spustoszona ziemia, rozdział 41, Spustoszona ziemia. Wrzawa, wychodzi walka w ogóle i to jest już koniec, kiedy no, zaczyna się tysiąclecie. Przez 6000 lat toczył się wielki bój. Syn Boży i jego niebiańscy posłańcy pozostawali w konflikcie z siłami zła, aby ostrzegać, oświecać i ocalać ludzkie dzieci. Teraz każdy podjął już swoją decyzję. Bezbożni zjednoczyli się z szatanem w walce przeciw Bogu. Nadszedł czas, aby Bóg ochronił autorytet swojego podeptanego prawa. Teraz konflikt nie dotyczy jedynie szatana, ale również ludzi. 6000 lat wymienione jest. Najpierw było te 4000 lat. Ja miałem takie przekonanie kiedyś, że zwyciężył Jezus szatana na Golgocie. No bo to jest taka jedyna raz, że jedyna pewna data, jedyna data z Biblii, którą można w 100% udowodnić, że to jest 14 Nisan, to jest ten 27 marca 1931 roku, kiedy on umarł. No ale kiedy zacząłem słuchać Waltera Veitha, stwierdziłem, że on też może mieć rację, bo on mówi tak, że Jezus pokonał szatana już w czasie kuszenia na pustyni. A na krzyżu zapłacił cenę za to zwycięstwo. No i to też ma rację. Czyli, że mówiąc krótko, to 4000 lat zamykałyby się między jesienią 27 roku naszej ery według kalendarza gregoriańskiego, tego, którego dziś używamy, a 31, a wiosną 31 roku, czyli tu 27-31. W tym czasie ma minąć te 6000 lat szatana, w którym ma przyjść Jezus. Ja nie wiem, że on teraz na 100% przyjdzie, może Bóg jest wszechmogący, ale jak Bóg tak powiedział, że 6000, to 6000. I teraz dalej z tymi 6000 lat. Szatan będzie po tych... Tutaj zobaczcie, jeszcze jest ciekawe, że to może być tłumaczone te 6000 lat jako około 6000 lat. Tak zawsze za każdym razem oni mówią, że to można jako około, tu można. I stan będzie teraz 1000 lat, gdzie szatan będzie siedział w więzieniu na ziemi opustoszałej, bez żadnych żyjących istot, no i będzie myślał nad swoim losem. I znowu czytajmy dalej. Następna strona 396. Przez 6000 lat dzieło buntu szatana było postrachem ziemi. To on ziemię obracał w pustynię, grody jej burzył i swoich jeńców nie wypuszczał na wolność. Następny raz. Przez 6000 lat jego więzienie przyjmowało lud Boży, a on zatrzymałby ich tam na zawsze. Jednak Chrystus zerwał jego okowy i wypuścił więźniów na wolność. I tu myślę, że przez 1000 lat będzie się błąkał po opustoszałej ziemi i jego cierpienia będą wtedy ogromne. No bo ktoś, kto jest w intrygi zaprawiony, no to w intrygach, no to nagle nie będzie miał kogo zwodzić, no, swoich aniołów. Co najwyżej. I teraz tak. Rozdział 42, konflikt zakończony. I jeszcze wcześniej, zanim to powiemy, przeczytajmy sobie Mateusza 24, 22. Ewangelia Mateusza, też rozdział ten proroczy taki, nazwijmy to, 24, 22. Czytam z dzisiejszej Biblii Gdańskiej. A gdyby nie były skrócone owe dni, nie uratowałoby się żadne ciało, ale z powodu wybranych będą skrócone owe dni. Podobnie jest napisane w Ewangelii Marka. Czyli mowa jest tutaj o skróceniu dni, czyli że jednak przyjdzie przed tymi 6000 lat. To się stanie, no bo będą skrócone. 6000 lat ma być, ale no z drugiej strony no nie, czyli Bóg się coś plącze, tak, że raz mówi 6000 lat, potem, że to będzie skrócone. Bóg się nie plącze nigdy. Otóż, co jest dalej?
Przetrawmy sobie tak krótko wydarzenia, które się będą miały miejsce po tym milenium w niebie. Bo wiem, że idziemy do nieba na sąd, żeby ten ostateczny sąd wszystko sprawdzić. Będzie taki sąd nad Bogiem, że no, czy on sprawiedliwy, czy nie. A się okaże, że każdy będzie jak na wideo miał swoje życie, które odrzucił i będzie na pewno, mój wujek nie jest zbawiony, bo to. Pierwsze będzie wstąpienie Nowego Jeruzalem na ziemię. Nowe Jeruzalem wstępuje na ziemię. To jest oblubienica Jezusa, bo oblubienicą Jezusa nie jest ani Kościół, ani nic, tylko Nowe Jeruzalem, mówiąc krótko. I teraz tak. Drugie będzie wzbudzenie z martwych tych niezbożnych, czyli tak zwane drugie zmartwychwstanie, prawda? Bo nasze tych pobożnych, którzy z grobów wstali przy przyjściu Jezusa, to było pierwsze, a drugie jest po tym 6000 lat, to jest tych niezbożnych. I teraz cały problem jest taki. Wielki bój na stronie 398 i 99 podaje tak. Teraz szatan, no bo ci się schodzą z grobów i szatan się zaraz do nich zabiera. Szykuje się do ostatniej potężnej walki o władzę. Jak myślicie, długo ta walka będzie trwała? Jakbyśmy czytali ten, no to ja wam powiem, że ja byłem, no czyta się, Duch Proroca to tak jak Biblię się czyta i się za każdym razem coś nowego odkrywa. I popatrzcie, co szatan musi zrobić w tym czasie, kiedy staną ci niezbożni, no i on będzie miał w swoich rękach. Szatan naradza się ze swoimi aniołami, narada, a następnie z królami, zdobywcami i mocarzami oceniają siły i liczebność, jaką mają po swojej stronie i oznajmiają, że armia wewnątrz miasta jest mała w porównaniu z ich armią i są w stanie ją pokonać. Czyli trochę jest tego, tej logistyki, prawda, co tam, zwiadu i tak dalej. No trochę to trwa. Układają plany, jak wejść w posiadanie bogactw i chwały Nowej Jerozolimy. Wszyscy nagle zaczynają szykować się do bitwy. Wiecie, co jest szykować się do bitwy? To jest banda zupełnych ludzi, każdy co innego. Trzeba z tego zrobić jakieś wojsko. To się nie robi. Jak jest pobór, to to trwa tu tygodniami, prawda, zanim tych złapią tych rekrutów, a potem ich sadzą, to tak było, no teraz już tak nie ma. No i potem 3 miesiące na okres rekrucki i dostają tam w kość. Układają plany, jak wejść w posiadanie. I zręczni rzemieślnicy konstruują narzędzia wojenne. To się nie robi z dnia na dzień, ale nie można powiedzieć, że to będzie krótko, tylko to musi trochę trwać. Nie ma materiałów, nie ma hut, nie ma nic. Nie ma jedzenia. Niektórzy zadają, a co oni będą jeść w tym czasie? Taki na jednym ze zborów. No, <clears throat> też mnie to uderzyło. No, widocznie jakieś tam rośliny na tej ziemi zostały jednak, czy zostaną, czy może się odrodzą, że będą mieli co jeść. No mówimy, trzeba by rolnictwo <laughs> rozwinąć.
Dalej, dalej. Wszyscy, teraz, znani ze swych osiągnięć przywódcy wojskowi formują tłumy bitnych żołnierzy w kompanie i dywizje. Ilu jest w kompanii, wiecie? Ludzi? Ilu? No około 100, tak, no tak, 80, 120. A ile jest, co to następne, dywizja? No właśnie, bo to jest kompania, potem będzie batalion, prawda, potem będzie pułk, a potem będzie dopiero dywizja, więc to tego jest bardzo dużo. I teraz to się nie da zrobić z dnia na dzień <laughs> też. Trzeba robić nabór, trzeba jeszcze musztrę z nich, żeby ustawić, żeby słuchali tego wszystkiego. I teraz, czyli bardzo długo to będzie trwało. Ja przypuszczam, tak się zastanawiałem, Fajt też się zastanawiał 3-4 lata temu, <clears throat> że to będzie trwało może i ze 2 lata, może ze 3, może 3,5, bo trzeba, mówię, huty zrobić, żeby tam odlać stal. Jedni dowódcy będą chcieli odrzutowcami jeździć z mieczem, więc to każdy musi dostać broń, więc to będzie troszkę trwało. I teraz czy tu czasem, zastanówcie się, czy w tym czasie to nie jest ten czas, który będzie skrócony przyjście Chrystusa. Czyli, że można powiedzieć, że od czasu, który mówiliśmy, czyli między 27 a 31, trzeba odjąć jeszcze ten czas, w którym będą się przygotowywać, bo wtedy szatan panuje jeszcze. To jeszcze nie jest jego koniec panowania. I dopiero jak zostaną, pisze jeszcze tak, po niepewnym gruncie, aha, jeszcze dalej, na koniec pada rozkaz do wymarszu i nieprzebrane zastępy wyruszają. Armia, jakiej nigdy nie zebraliby ziemscy zdobywcy, to nie banda, tylko armia, więc wszystko jak trzeba, ponieważ żadna nie mogłaby się równać zjednoczonym siłom pochodzącym ze wszystkich epok, odkąd na ziemi zaistniały wojny. I pisze jeszcze, po niepewnym i nierównym gruncie w stronę miasta Bożego idą. Na rozkaz Jezusa bramy Nowej Jerozolimy zostają zamknięte, a armie szatana otaczają ją i szykują się do natarcia. Żeby otoczyć taką Jerozolimę też troszkę tam jest, ja tam nie otoczyłem jej na nogach, ale autem żeby to się jeździ i jeździ. Więc to nie takie proste będzie. A tu będzie jeszcze Nowe Jerozolim, 600 km razy 600 razy 600. W trzech wymiarach, tak to wychodzi, podane w tych pięciach. I teraz zobaczcie, zostanie szatan zniszczony i niezborni zniszczeni i pisze, dzieło zniszczenia, jakie prowadził szatan, skończyło się na zawsze. I znowu jest, przez 6000 lat działał według swojej woli, napełniając ziemię nieszczęściem i wywołując smutek całego wszechświata. Całe stworzenie jęczało i wspólnie cierpiało ból. Teraz stworzenia Boże zostały na zawsze uwolnione od jego obecności i pokój. I tu się wszystko zgadza. Przed przyjściem Jezusa było te około 6000 lat. Potem był przyjście Jezusa, potem był tysiąclecie szatana, opustoszałej ziemi i potem było przygotowanie do bitwy, jak już oni zmartwychwstaną, no które będzie trwało być może kilka lat. I w tym czasie, co trzeba dodać do tych, i wtedy pisze znowu po raz drugi, po raz piąty, przepraszam, przez 6000 lat działał. Działał do tego momentu, w którym został zniszczony raz na zawsze z wszystkimi swoimi aniołami, demonami i z bezbożnymi. I to by wszystko wyjaśniało, jak to jest z tymi 6000 lat. No i jeszcze na koniec pozwólcie, że przeczytam jedno tylko cytat z Ewangelii Mateusza, też z 24 rozdziału. I gdyby ktoś nie rozumiał tu czegoś, albo miał jakieś wątpliwości, to ja bardzo chętnie potem po kazaniu porozmawiam na ten temat, bo powiem, że jestem utwierdzony w tym temacie. Nie najlepszy, ale utwierdzony. A o tym dniu i godzinie i gniewie nawet aniołowie niebiescy, tylko sam Ojciec. A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Jak za dni owych przed potopem jedli, pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, w którym Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż nastał potop i zmiótł wszystkich. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego, moi kochani. A teraz jest takie można by powiedzieć, pytanie, 36, gdzie to jest? Pisze, tylko sam Ojciec. To jest nawiązanie, albo może odwrotnie, że to inne jest nawiązanie do tego, to jest nawiązanie do procedury zaślubin hebrajskich. Tam wyglądało tak, że najpierw przychodził ojciec ze swatami do panny młodej i ustalali cenę za przyszłą żonę, ile mają zapłacić ojcu, żeby wydał tą pannę młodą. To miało bardzo istotny cel, bo miało się przekonać się ludzie wszyscy dookoła, że i rodzina, że ten pan młody potrafi zapracować na rodzinę, bo jak na przykład 2 lata to przeważnie się czekało, przez 2 lata postawił tak na nogi wszystko, że cenę zapłacił, no to będzie mógł na rodzinę też tak nakładać. Tym bardziej, że to wszystko szło potem jako posag do pani młodej. Czyli oni mieli z powrotem. I to na przykład, pamiętacie córki Jakuba, nie córki, tylko żony Jakuba, które powiedziały, ojciec nam nawet nasze zabrał, czyli to, co on pracował i nie dał im, to wiejemy z wszystkimi. I wtedy zostawili go już bez tego Labana, bez żadnych wyrzutów sumienia. Więc i teraz co? Jak już pan młody przygotował, a pan młody przygotował mieszkanie w tym czasie. I zobaczcie, niech się nie tworzy serce wasze, niech się nie lęka. W domu mego ojca wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce, mieszkanie lub miejsce.
I żeby zabrać was, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Ale co dalej mówię, że i w tym ludzkim weselu też nikt nie znał terminu, tylko ojciec wyznaczył go. Panna młoda miała te 2 lata na namaszczanie się i przygotowanie ciała, żeby było takie piękne i wspaniałe. No a pan młody mieszkanie, harował i robił mieszkanie. I wtedy dopiero ojciec mówi, no to teraz idziecie. No i mamy te panny mądre i głupie, które wszystkie były zaskoczone, ale jedne były przygotowane, a drugie nie. Ważne jest, żebyśmy my byli przygotowani. Wtedy, kiedy ojciec powie, idziesz na ziemię. I z tym was pozostawiam i życzę wam tego, abyśmy wszyscy się spotkali. Może już tak dość szybko, no bo popatrzcie, między 27 a 31 to jest bez tego skrócenia. Więc jak od 27 byśmy odjęli te 3 lata, nazwijmy, no to który wychodzi? No nie ten czasem, co teraz jesteśmy w nim. Więc musimy sobie zdać sprawę, że my żyjemy rzeczywiście w takim już całkowitym czasie końca już. Nie będzie już tam 100 lat czy ileś. To mówi duch proroctwa, chyba że się go wypieramy i stwierdzamy, że i tam znowu tysiące, zawsze ci czekali, ci chrześcijanie i zawsze umierali, a każdy chciał dożyć. Ale myślę, że tym razem to mamy szansę na dożycie. Amen.